Będziemy rozmawiać o książce, którą współwydał Instytut Narutowicza wspólnie z Nową Konfederacją. To jest książka Henry'ego Kissingera Przywództwo. Jej tematem jest coś, czego nam być może w dzisiejszych czasach bardzo brakuje, prawda, panie ambasadorze?
Myśli pan o silnym przywództwie?
Przywództwa. Myślę o politykach, którzy robią rzeczy, o politykach, którzy nie tylko mówią, ale także robią. Nie wiem, czy tęsknota.
No tak. Ale przypomnijmy, że Kissinger pisze o politykach mu współczesnych. To jednak są lata 70., nawet wcześniej w przypadku niektórych bohaterów jego książki. No ale ma pan rację. Tęsknimy za prawdziwym przywództwem. Oczywiście różnie rozumujemy na temat, jakie powinno być to prawdziwe przywództwo. Dla jednych to są rządy silnej ręki, dla innych poszanowanie prawa i stosowanie na co dzień tegoż prawa w rządzeniu. Dla innych wreszcie opieka nad tymi, którzy są słabsi. Ale chyba wszyscy i każdy z nas uważa, że tym atrybutem, prawdziwym atrybutem, który powinien być przynależny przywódcy, no to jest skuteczność rządów, po prostu.
Rozmawiamy. Instytut Narutowicza.